Cześć, ja jestem Wojtek, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Age of History dwa. Jest to gra strategiczna, polegająca na podbicie całego świata albo sporej części świata jednym państwem, jedną cywilizacją. I dzisiaj sobie zagramy w tą grę. Yy, zrobimy tak, że będę grał losową cywilizacją. Możecie napisać w komentarzu, yy, jaką cywilizacją grać, yy, z którego scenariusza, bo scenariuszów trochę jest. Możecie podsyłać propozycje, żebym robił scenariusze i tak dalej. Dla mnie nie ma problemu. Po prostu chcę, żeby, żeby był odzew, żebym wiedział, że też wam na tym zależy. A dzisiejszą losową cywiliz- cywilizacją z roku dwa tysiące osiemnastego jest Estonia. Okej. To wygląda całkiem nieźle. Tu sobie suwaki jeszcze zrobimy, uzupełnimy. Coś takiego. Tutaj coś takiego. I inwestycje, tak. No to pójdziemy sobie klasycznie y, z dwanaście punktów w populację, pięć w bada-, w sensie pięć w ekonomię, pięć w badania i resztę w utrzymanie wojska, bo wiadomo, to się na dzisiejszym filmiku przyda. Dzisiaj nam się to przyda bardzo. Wojska możemy sobie już skierować na granicę z Łotwą, a w międzyczasie poprawić relacje z paroma większymi, że tak powiem, państwami, bo one mogą nam stanowić spore zagrożenie, bo jesteśmy dopiero dziewięćdziesiąt trzy, co jest no całkiem słabym miejscem. Uzbieramy sobie tak z pięćdziesiąt tysięcy końców i ruszymy na podbój Łotwy. Czekamy, czekamy, tapujemy, tapujemy. No dobra, trzydzieści siedem tysięcy myślę, że starczy, bo Łotwa też nie jest jakimś wielkim zagrożeniem. Siema, witam i o zdrowie zapytam. Zajmujemy, o kurczę, sporo, sporo. Sporo jednostek mają. Ale mimo wszystko wygrywamy. Chyba się już wypalili trochę. Ta, wypalili się już całkowicie. Mamy sto procent. Jeszcze zapis. No i co bierzemy? No na pewno Rygę. Da się w ogóle wszystko? Nie da się wszystkiego. Rygę bym im zabrał i wybrzeże to będzie takie, myślę, le- lepsze terenki. Tapujemy, tapujemy, asymilujemy. Dokładnie tak jak mówi to Ryniu. Pozdrawiam serdecznie Rynia. Nie chcę tutaj kraść kontentu ani, ani różnych serii od Rynia, dlatego yy, nie, nie piszcie do mnie, żebym robił to samo co Ryniu, że seria od A do Z, bo sorki, ale ja nie będę kradł kontentu. Yy, ja się skupię na takim trochę innym kontencie yy, swoim. Jeszcze będę pisał wam yy, na przykład potem w przypiętych komentarzach, ale też w następnych filmach, yy, jaki będę miał pomysł, bo będę chciał po prostu coś fajnego ogarnąć z tym Age of History dwa, czego nie ma na kanale yy, na przykład innych osób. Coś takiego bardziej unikatowego.
Ile z Łotwą? Już można wypowiedzieć wojnę Łotwie. No to lecimy drugi raz. Wjeżdżamy na pewniaku. Tu sobie tak zrobimy, żeby się nam nie porozlewali. U, odbiłem się. Kurczę. Sorry, ale, ale ja jestem nobem. Ja jestem nobem po prostu. Dobra, wjeżdżamy tu. No nie powiem, zaskoczyła mnie ta Łotwa. Powiem szczerze, że jest to dość spory orzech do zgryzienia, bo naprawdę ta Łotwa stanowi tu spory problem. Ziemię ogarniamy. Wojska na granicy oczywiście z Litwą. Celem w dzisiejszym odcinku będzie tu zrobienie takiego imperium, żeby jeszcze Litwy trochę kawałek przyjąć. Kaliningrad, myślę, że wojna z Rosją jest nieunikniona tutaj w mojej grze. Tapujemy, tapujemy, asymilujemy. No i na Litwę myślę, żeby jeszcze uzbierać tak z sześćdziesiąt tysięcy coinsów i ruszamy na podbój kolejnego państwa bałtyckiego. W Rydze już w ogóle można nieźle yy, rekrutować jednostki, więc to też nie jest mało. Te cztery koła przyda się, przyda. Dziewięć koła na granicy z Litwinami. Tutaj sobie z tej estońskiej mojej części państwa wezmę jednostki, zrekrutuję. Tu startu. Miasteczko w Estonii. I Litwa zostaje tutaj przez nas najechana. No, na Wilno siedem koła leci. Zjadamy ich, zjadamy. Na Kłajpedę tutaj. Na resztę miast. Oj. W dwie tury zjemy ich, czy nie? Nie, aj, szkoda. Jakby co, ja gram na telefonie i troszeczkę czasami ekran mi tak dziwnie mm, bierze, że nie mogę kliknąć dobrze w te yy, w te, w inne prowincje, żeby przenieść jednostki, ale to raczej dużym problemem nie jest. Coś takiego zbierzemy, mamy już dostęp do Kaliningradu, więc na spokojnie. Tutaj rozwiążemy sobie trochę tej armii, bo jednak pieniążki będą nam potrzebne na asymilację. Już wskoczyliśmy na pięćdziesiąte dziewiąte miejsce, co też jest dość sporym wynikiem. To jest całkiem spory wynik. Myślę, że dostanie się do top dziesięć to jest cel naszego dzisiejszego odcinka. Bo jak mówię, musimy zrobić coś takiego, żeby tutaj być jednym z liderów w Europie. Na świecie nie musimy być nie wiadomo jak wysoko, no bo to też w sumie nie jest źle. A zobaczmy w ogóle, co się dzieje na świecie. Ukraina standardowo z Polską się naparza.
Hiszpania wjechała w Szwedów, to, to jest rzadkość. O, Chiny się tłuką z ruskimi, no i z Indiami, no to też jest już klasyka. Etiopia postanowiła zrobić cesarstwo, Peru urosło trochę. No i tak to, to nic więcej za bardzo ciekawego się nie dzieje. Tapujemy, tapujemy, tapujemy. Skipujemy tury. I chyba zaraz wjeżdżamy, tu już się nieźle ogarnęły te ziemie. W Wilnie ile możemy? Na razie dwa koła tylko, ale to, to nie będzie problem, bo tu i tak już ta Litwa nie ma jakichś ogromnych ilości wojsk. Ile jeszcze pokoju mamy? Już można. No to walczymy. Wjeżdżamy na pewniaku. Kurczę. No i o tym mówiłem, o tych prowincjach, że czasami mi strasznie ciężko tym kciukiem trafić w niektóre prowincje. I Litwa. Litwo, ojczyzno moja. Jesteś wchłonięta. Tapujemy, tapujemy, asymilujemy. I chyba teraz celem naszym kąskiem będzie albo Biał... O kurczę, Białoruś. W Polskę mi tu wjeżdżasz? Nie no, jak oni kawałek Podlasia przejmą, to ja potem będę miał Podlasie. Co jest? Ale zjedli. sto tysięcy zbieramy i wjazd na Białoruś. Zemsta. Ale to już w Estonii sobie zrekrutuję, bo tu już są dość spore jednostki, żeby szybciutko nie tracić pieniążków, bo jednostki się bardzo przydadzą. Na granicę wysyłamy. Tutaj do Wilna, bo w Wilnie będzie trzeba bardzo dobrze y, tymi wojskami dysponować, atakować. I Białoruś. No myślę, żeby Białoruś tutaj przejąć im dużą część państwa. Wjeżdżamy na dawne polskie ziemie i muszę powiedzieć, że zjadamy ich. Taka jest prawda. Na luzaczku wjeżdżamy teraz do Mińska sobie. Tu sobie przesunę połowę jednostek, tutaj mniej więcej trzy koła. Przesuwamy. Oni w ogóle w Polsce mają niezasymilowane tereny, to też dobrze, bo będzie nam trochę łatwiej, jak dopiero co wojnę toczyli, to tu sobie cofniemy, żeby jakichś dzikich rozlewów nie było. No i na dawne polskie ziemie, myślę, że ich przejęcie to też nie będzie wielki problem, bo jak już wcześniej mówiłem, jest to dość łatwy temat. Ziemie niezasymilowane, łatwe do podbicia. A wiadomo, że jak się zasymiluje polskie ziemie, to potem naprawdę sporo się na nich zarabia. W ogóle polskie ziemie w Age of History dwa są mega niedoceniane. Wszyscy tam mówią, że portugalskie są mega dobre. W sensie, no to jest prawda, ale moim zdaniem nasze polskie ziemie też trzeba docenić, bo są całkiem, całkiem spoko. Na Warszawkę sobie wjeżdżamy.
No i ta Białoruś, Białoruś, taka, no ta dawna Białoruś, te tereny takiej prawdziwej, że tak powiem, Białorusi są już przejęte. Tutaj będziemy okupowali Gdynię i wbijamy się do Słupska. No i Białoruś zjedzona, myślę, żeby tu sobie wziąć Podlasie, tak jak wcześniej mówiłem. No i Białoruś tu też. Chociaż wezmę sobie, zrobię takie tereny, bo tu będzie jeszcze Kaliningrad przejmowany, to nawet trochę polskich terenów sobie weźmiemy. Mińskim zabierzemy. Będziemy bardzo mili i sympatyczni. I coś takiego sobie skubniemy. A w ogóle mega ładnie wygląda teraz ta Estonia. Czy Polska mnie lubi? Nie. Czy Ukraina mnie lubi? Też nie. To z Białorusią chociaż poprawmy sobie już te relacje, bo troszeczkę się ich obawiam. Rozwiążemy sobie tutaj armię, porozwiązujemy. Nie ma co. Trzeba pozbierać pieniążki, zasymilować. I myślę, że będzie tu bardzo miło i sympatycznie wjechać sobie w pana Władimira. Już trzydzieste któreś miejsce w rankingu. Zarabiamy ponad cztery koła na turę, więc to, to jest całkiem sporo. Tu w ogóle dziesięć koła w Mińsku stoi, to też dobrze. Będą strzegli Mińska w razie ataku nieprzyjaciela. Tapujemy, tapujemy, asymilujemy. Już ta asymilacja jakoś wygląda nieźle. Już takie sześćdziesiąt parę procent prowincje też. Ja jak zawsze asymiluję, to asymiluję do poziomu tak dziewięćdziesiąt procent, żeby to było ładnie ogarnięte, bo potem się dużo więcej zarabia. No teraz już zyskujemy z tego ponad pięć tysięcy golda na turę, więc to jest całkiem naprawdę ładna liczba. Wilno. Co tu się dzieje z Wilnem? Nie chcą się podporządkować wielkiej, potężnej Estonii. Nieładnie, nieładnie. Myślę, żeby przejście do Finlandii sobie ogarnąć i tutaj przejąć tą południową Finlandię, bo to też będzie na pewno niezła, yy, to będą niezłe tereny. Przepraszam, jak się troszeczkę mylę w tym odcinku. Stresik mnie łapie. Ale myślę, że i tak jako ten pierwszy odcinek na kanale taki poważniejszy, bo wcześniej jeszcze Dream League Soccer był, ale to myślę, że ten odcinek będzie tu i tak niezły. Uuu, propozycja sojuszu. Szwecja, no sorki, no ma, macie tylko dwie wysepki. A to w ogóle na Szwedów mo- mogę pojechać sobie. Dobrze, lecimy na Szwecję. Finlandia jak ładnie zjadła tutaj. Hiszpania przejęła, o wy. Wypowiadamy szybko wojnę. O ile mi nie zjedzą tego kawałeczka, który chcę. Dobrze, wysepka przejęta. Zawsze to coś. No, nie są to jakieś super tereny, ale ważne, żeby korzystać z tego, co się ma.
Bo Szwecja była tak naprawdę na wyciągnięcie ręki, a ja chciałem tu sobie po prostu przejąć chociaż jedną, jedyną wysepkę. Pozbieram chyba sobie z dwieście koła. I Wladimiru, witam cię serdecznie. Czy chciałbyś dołączyć do mojej pięknej, wielkiej estońskiej y, republiki? Myślę, żeby tak zrobić z dziesięć koła na kratkę i zrobić zmasowany atak bestialski, żeby tutaj Rosja nie miała ze mną najmniejszych szans. Coś takiego mniej więcej. O, jeszcze tu punkciki. To jest całkiem spoko. I takie jednostki myślę, że pozwolą nam jak najbardziej yy, pana Wladimira pokonać. Tym bardziej, że prowadzi on wojnę z Deutschlandem, z ulubionym krajem pana Donalda. Jak to można powiedzieć. No i wbijamy się tutaj, ale ja będę bardziej tą północną część yy, Rosji chciał. Tutaj ładnie yy, ogarniamy. Do Wielkiego Nowogrodu zaraz się wbijamy. Tutaj wielkie łuki z historii pamiętam. Na historii się uczyliśmy o tych wszystkich wielkich łukach i tak dalej. Troszeczkę oleju w głowie zostało jednak z historii. Dobrze, wbijamy się mocno, pięknie, miło i sympatycznie. U, tu się odbiliśmy niestety, a szkoda, bo fajnie się walczyło, a tutaj taki ząg. Na razie tutaj będzie taka linia, żeby oni się nie przebili. No i się przebijają, no nie mogę. Do Petersburga już wbijamy. To też nie jest mało, jak to powiada Ryniu. On to tak umie śmiesznie powiedzieć, kurczę. I do Finlandii. Jesteśmy teraz bodajże koło jeziora Ładoga. I panie Wladimir, czy chciałby pan skończyć ze mną wojnę? Ja tu na pewno sobie Petersburg chcę przejąć. I coś takiego. Taki teren od pana Wladzia. Czy pan Wladziu się zgodzi? I Wladziu się zgodził. Pięknie, miło i sympatycznie. Tapujemy, tapujemy, asymilujemy. O kurczę, no i mapa ucieka. No o tym właśnie też wcześniej mówiłem. Reniowi też ucieka. To, ta mapa to chyba nawet nie zależy, czy telefon, czy komputer, to i tak ucieka.
Tu jest Kaliningrad. Przejęty. Ja myślałem, że Rosja się nie zgodzi na to, żeby pokój podpisać, ale na ich szczęście się zgodzili. Chociaż też uważam, że troszeczkę za mało wojsk wystawiłem na nich. A teraz na Finlandię będziemy się szykowali. I stworzymy sobie takie małe tutaj imperium. W ogóle Polska została zjedzona. Jakie wielkie Niemcy. Deutschland, co wyście zrobili? Zasymilowane ziemie będą i tutaj myślę, żeby zrobić aż nawet trzydzieści tysięcy wojska na kratkę, bo trzeba się solidnie przyszykować, bo zawsze Finlandia tu w rejonie Helsinek, Lahti, Turku, oni mają tam bardzo dużo jednostek, oni są specjalnie wyszkoleni co do tego. Więc myślę, że dwadzieścia pięć trzydzieści koła na kratkę będzie trzeba sobie ogarnąć. To nie jest problem dla takiego kraju jak Estonia. Już zaraz pukamy tutaj do top dziesięć. To jest całkiem już fajne miejsce w tabeli. Jak tereny? Dobrze, tereny. Kto nas lubi, kto nas nie lubi? A lubią nas, tylko Norwegia coś za nami nie przepada. Dobra, Finlandio, coś takiego. Oni prowadzą jeszcze wojnę z Arabia, z Arabią Saudyjską, więc to powinno jakoś tutaj pójść pięknie, miło i sympatycznie. Wjeżdżamy na Finlandię. Tutaj jakieś ataki po trzy koła, ale my sobie radzimy na razie. Tutaj te najszybciej trzeba te z wybrzeża tereny zająć, bo jak się już wybrzeże zajmie, to już potem jakoś idzie. Helsinki upadły i wielką i potężną Estonią będziemy ich dalej masakrowali. Oni tu jeszcze te stare szwedzkie tereny posiadają, co też warto tutaj przyznać, że te tereny nie są jakieś mega dobre, bo to jest północ Szwecji, to oni nie mają jakichś super tam terenów. Już w ogóle osiemdziesiąt cztery procent wojny, to znaczy, że tu naprawdę są już średnie prowincje, ale ja jeszcze będę toczył tą wojnę, dlatego żeby całe państwo im okupować, dlatego że zawsze to tam parę więcej tych punktów gwiazdek, jak to ludzie mówią, żeby sobie zebrać calutkie albo większość państwa. No, taką Estonią to wątpię, że będzie całe, ale większość na pewno się uda. Tu już na te stare szwedzkie tereny wbijamy. I calutka Finlandia jest moja. No, tu sobie południe przejmujemy.
I coś takiego bierzemy. No i chyba z takim wynikiem tutaj dwunaste miejsce. Jeszcze sobie zasymilujemy te tereny, żeby tu miejsce w tabeli było jeszcze wyższe. Zobaczymy. trzynaste. Póki co. Jak się zasymilują, to będzie więcej tutaj tych punktów, mi się wydaje. Tapujemy, tapujemy, asymilujemy. Albo dobra, chciałem już kończyć odcinek, ale sobie jeszcze tutaj podbijemy co nieco. Wyspo Aland, czy pragniesz dołączyć do mojego wielkiego i potężnego imperium estońskiego? Chyba pragnęli, bo w sumie to dołączyli. I co tu jeszcze można przejść? A Szwedów. Wykończymy. Skubańce. Ja już myślałem, że prawie wziąłem, wypowiedziałem wojnę Norwegii. Ja już byłem taki zestresowany. Jakbym Norwegom prze-, ten wojnę wziął, wypowiedział, to ja bym przegrał to przecież. Tu ma jeszcze Szwecja tereny. Skubani. Zachachmęcili przede mną. Już trzysta tysięcy. Co jest naprawdę niezłym wynikiem pieniężnym tutaj. I wielka i potężna Szwecjo. W sumie już teraz nie taka wielka i potężna, bo was już w sumie nie ma. Dołączyliście do mojego imperium. Asymilujemy, bo tu będą już naprawdę niezłe tereny, jak się ogarnie. Jedenaste miejsce. Czy wbijemy się do top dziesięć zaraz? Chyba tak. Helsinki jeszcze tu trzeba podasymilować. Dwunaste miejsce. Jeszcze chyba zawalczymy. Zobaczę, ile brakuje nam. Estonia. No troszeczkę brakuje do top dziesięć, tam paręnaście punktów. Już mamy pięćset koła. To jest niesamowite, ile my wzięliśmy, ogarnęliśmy sobie pieniążków. Port budujemy i będę robił jakieś dzikie desanty sobie tutaj. Może na Danię sobie skoczymy. Albo... No tak, bo Finlandii to nie ma co, oni już tych terenów to słabe mają tereny, to nie ma co ich atakować. Na Danię sobie skoczymy. Szybki wjazd zrobimy. Tu myślę, że dwadzieścia tysięcy starczy na takie państwo jak Dania, tym bardziej, że są w stanie wojny z Hiszpanami. Tutaj y, Gotlandia padła. Bornholm też padnie. I wbijamy się na Zelandię, czyli na główną wyspę tutaj Danii. W-, y, Wojtek uczy i bawi, bo jakby ktoś nie wiedział, to mam na imię Wojtek.
Upadają, a ja już ósme miejsce, więc to jest całkiem niezły wynik jak na takie państwa jak Estonia. I bierzemy sobie w sumie to całą Danię, nie ma co. Nie będziemy się z nimi ceregielili. No i Estonia wygląda już tak naprawdę pięknie. Jeszcze sobie zapiszemy grę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, pięknie. I w sumie na ten odcinek to tyle. Możecie napisać w komentarzu, co tam byście chcieli zobaczyć yy, z tej serii. Jeżeli możecie, to zostawcie łapkę w górę albo subskrypcję, co tam uważacie. Ja się z wami żegnam. Cześć.